Cześć, ja jestem Stelan i znajduję się w Egipcie, w turystycznym rejonie Marsa Alam, w hotelu Hilton. Zapraszam Was na wirtualny spacer, gdzie pokażę najważniejsze miejsca, takie jak lobby, baseny, pokój, plaża oraz restauracje. Chodźcie za mną. Znajdujemy się w centrum lobby. Naprzeciwko nas wejście główne. Po lewej stronie recepcja, gdzie udacie się w pierwszej kolejności, aby się zameldować. Po przyjeździe obsługa hotelowa zawiezie wasze bagaże meleksem prosto do pokoju. Zobacz. W widocznym przed nami korytarzu na jego końcu znajduje się Access Bar, gdzie odbywają się zarówno wieczorne animacje, jak i mini disco. Przed nami Kush Bar. Teraz wrzucę Wam kartę drinków z All Inclusive. Możecie sobie zatrzymać ten moment, aby sprawdzić, co dokładnie serwują w tej ofercie. Przed nami wejście na stołówkę, restaurację główną. W dalszej kolejności restauracja włoska, restauracja à la carte, którą będziemy mogli zarezerwować raz na pobyt. Dalej przejście na pasaż, gdzie znajdują się sklepy z pamiątkami i wyjście na dalszą część hotelu. Pójdziemy teraz tamtędy i dojdziemy do głównego basenu, największego, który jest sercem tego hotelu. Zapraszam. No i jesteśmy, tak jak mówiłem, znajdujemy się na największym basenie, w sercu tego hotelu. Znajdziemy tutaj kiosk z ręcznikami, ogólnodostępną toaletę, jak również bar z pełną ofertą all inclusive. Znajduje się tu też kuchnia, w której podają przekąski o wyznaczonych godzinach oraz stoliki i miejsca, gdzie możemy sobie spokojnie ten posiłek zjeść. To właśnie na tym basenie odbywa się większość dziennych atrakcji, takich jak aqua aerobik czy zumba. Oczywiście jest tutaj też piana party. Wrzucę Wam teraz kadry z imprezy, jaką jest piana party, a następnie z nocnego eventu pokazu ognia. I widzimy się na kolejnym basenie.
4, 3, 2, 1. Here we go for party time. DJ Hector in the house. Here we go, here we go, here we go, here we go. Animation team in the house.
Jesteśmy na kolejnym basenie, tym razem króciutko. Jest to basen dużo mniejszy, bardziej kameralny. Mamy łagodne zejście do basenu, imitujące zejście piaskiem do plaży. Znajduje się tu również bar z pełną ofertą all inclusive. Myślę, że nie ma co przedłużać i idziemy na kolejny basen. Dosłownie dwa kroki dalej znajduje się trzeci basen, najmniejszy ze wszystkich, bez baru, natomiast z przeznaczeniem dla osób powyżej 16 roku życia. Także wszyscy dorośli, którzy chcą odpocząć od bąbelków, czy swoich, czy czyichś, mają możliwość spokojnie sobie tutaj wypocząć. A my udajemy się na czwarty, ostatni już basen. I dotarliśmy do ostatniego już basenu. Przyznaję się, że tutaj najczęściej wypoczywam razem z rodziną. Mamy dziecięcy brodzik z zadaszeniem, aby zawsze dla najmłodszych był cień. Basen średniej wielkości, na którego końcu znajduje się również bar. Jak i wcześniej jest pełną ofertą all inclusive. Także macie przekrój wszystkich czterech basenów. Sami musicie zdecydować, który dla Was okaże się najlepszy do wypoczynku. A my udajemy się do budynku numer 24, żeby pokazać Wam pokój. Jak powiedział, tak zrobił. Znajdujemy się w budynku 24, gdzie jest nasz zamówiony Family Room. Tym razem dostaliśmy dwa niezależne pokoje, 2414 oraz 2415 z dwoma niezależnymi kartami. Jedną mam ja, drugą ma moja córka Natalia i wchodzimy do środka.
Wkładamy kartę, świecimy światła dla lepszego widoku. Po lewej stronie szafy, w szafach znajduje się safe. Safe jest bezpłatny. Zdarzyło mi się, że w pięciogwiazdkowych hotelach chcieli 2 euro lub 2 dolary za dobę użytkowania sejfu. Tutaj jest w cenie. Pierwsza łazienka. Specjalnie mówię słowo pierwsza, ponieważ druga znajduje się w kolejnym pokoju, do którego mamy przejście, gdzie wchodziła moja córka. Nazwijmy to pokojem rodziców. Mamy tutaj kabinę prysznicową, dwa żele pod prysznic, jeden szampon, dużą umywalkę, lustro. To ja, widzieliście mnie na początku. Szkło powiększające, <laughs> lustro powiększające, dobre dla ubierania soczewek, ubikacje oraz binet. Ciekawa informacja, w Marsa Alam, nie tak jak w Hurghadzie, kanalizacja jest trochę gorsza. Dlatego mamy informację, aby nie wrzucać papieru toaletowego do muszli, a umieszczać go w koszu. Idziemy dalej. Czajnik herbaty, kawy, woda mineralna, którą używamy do mycia zębów. Duże, naprawdę duże, fajne małżeńskie łóżko. Duże i wygodne. Dwie nocne szafki. Szafka pod telewizor, duży telewizor, który ma połączenie Bluetooth. Nie ma tutaj żadnego smarta, w którym moglibyśmy oglądać YouTube'a, ale możemy się połączyć z nim Bluetoothem. Biurko, jakiś fotel do odpoczynku, ładne witryny dla ozdoby, klimatyzacja, panel klimatyzacji oraz nawiew, który dzięki temu, że pokoje są dość duże, nie wieje nam na łóżko. Mam nadzieję, że teraz to widać. Dla mnie osobiście bardzo fajna rzecz. Może wiać całą noc, a i tak nie czujemy się owiani. Dodatkowo mamy wiatrak i to działający. Obok panelu klimatyzacji jest panel z wiatrakiem, który możemy ustawić sobie, przełączyć i nasz wiatrak, jak widać, zaczyna się kręcić. Przechodzimy na taras. No i przyznam się szczerze, że jest bajka. Jestem bardzo z tego zadowolony. Mamy ogromną trzyosobową sofę z poduszkami, dwa fotele i widok z jednej strony na basen, a z drugiej strony na morze. Przyznaję się, trochę oszukuję, bo tak naprawdę mamy widok na budynek numer 25. Żeby zobaczyć basen, trzeba się trochę wychylić, a żeby zobaczyć morze, trzeba popatrzeć w lewo. Ale nie ma tak źle. Plaża z leżakami jest dokładnie za tym budynkiem. Wracamy do środka.
Obok telewizora podwójne drzwi. Zakładam, że są to dwa osobne pokoje, a właściwie jestem pewien, z podwójnymi drzwiami i zamkami. Ale z racji tego, że my wykupiliśmy Family Room, dostaliśmy to w cenie jednego pokoju. Jest to bliźniaczy pokój, tylko że z dwoma osobnymi łóżkami. Również znajdziemy tutaj duży telewizor, biurko, ozdobne witryny, działający wiatrak, fotel do wypoczynku. Mamy także drugi taras. Wprawdzie nie ma tu już sofy, są tylko dwa fotele, ale możemy z niego skorzystać. Widok dokładnie taki sam jak poprzednio. Najważniejsza rzecz, z której jestem osobiście zadowolony, to to, że dzięki dwóm pokojom posiadamy dwie łazienki. Różnica pomiędzy nimi jest taka, że w drugiej łazience mamy wannę, a nie prysznic. Wanna z kotarą. Odsłaniamy. Także gdyby ktoś życzył sobie komfortu, poleżeć i odpocząć, to ma taką możliwość. Czyste ręczniczki, ubikacja oraz binet, również z informacją, o której mówiłem na samym początku. Cóż, wychodzimy z pokoju i idziemy na plażę. Doszliśmy właśnie do bramy, którą bezpośrednio dostaniemy się na plażę. Jest ona otwierana o godzinie 5, zamykana o godzinie 12. Mamy również budkę strażnika i przystanek kolejki, która zawiezie nas zarówno na plażę, jak i odwiezie z powrotem. Ruszamy dalej. No i jesteśmy na końcu promenady prowadzącej na plażę. Minęliśmy właśnie budki z akcesoriami do wody oraz pamiątkami. Mamy również beach bar. Będę się powtarzał oczywiście z pełną ofertą drinków all inclusive. Znajduje się tu również snack bar, gdzie dostaniemy przekąski o wyznaczonych godzinach. Idąc dalej promenadą wśród palm dochodzimy do leżaków. Po lewej stronie mamy monumenty piramid, gdzie możemy sobie zrobić pamiątkowe zdjęcia. Są również boiska do animacji w gry w siatkówkę. W to miejsce przywozi nas ciuchcia.
Wrzucę Wam w tym momencie kadr, jak ta ciuchcia wygląda, jak wygląda przejazd taką ciuchcią. I za chwilę będę nadawał z innego miejsca na plaży, żeby Wam opisać dokładnie, jak to jest z plażą hotelu Hilton oraz zatoką Abu Dhabi. Tak jak mówiłem, wrzucam Wam kadr, w którym pokazuję kolejeczkę, która zabierze Was zarówno na plażę, jak i zabierze Was z plaży z powrotem do hotelu. Tak prezentuje się plaża, prywatna plaża hotelu Hilton. Co ciekawe, z niej nie ma możliwości wejścia do wody. Jak widzicie, na całej jej długości jest odgrodzona linką. Także jeżeli chcecie skorzystać z prywatnej plaży, możecie tylko się poopalać. Nie ma możliwości wejścia do wody, gdyż jest tutaj rezerwat przyrody. Mamy tabliczkę, która mówi nam o tym, że kończy się plaża hotelu Hilton. Musimy przejść białą budkę strażnika i wchodzimy na teren zatoki Abu Dhabi, gdzie plaża jest już publiczna, ogólnodostępna. I dopiero tam możemy wejść do morza i tam rzeczywiście możemy posnurkować, zobaczyć rafę i spotkać żółwie. Pójdziemy teraz tam, a ja pokażę Wam kilka kadrów z mojego snurkowania. Mogę Wam zaspoilerować, że będzie żółw.
Mam nadzieję, że wstawki ze snorkelingu się podobały. Jak widzieliście, są żółwie. W Zatoce Abu Dhabi macie prawie pewność, że uda Wam się je spotkać. Ja aktualnie znajduję się na promenadzie łączącej główny basen z restauracją. Właśnie o jedzeniu chciałem powiedzieć Wam kilka słów. Jak wspominałem wcześniej, mamy dwa miejsca, w których wydawane są przekąski. To główny basen i bar przy plaży. Jeżeli chodzi o kolację, mamy restaurację główną oraz trzy restauracje à la carte. Orientalną, włoską i z owocami morza. Do głównej restauracji dostaniecie się zarówno z lobby, jak i właśnie z tej promenady, idąc tymi schodami w górę do tego budynku. To właśnie tutaj mieści się restauracja główna. A ja pokażę Wam teraz, jak wygląda tam w środku, w krótkim, przyspieszonym klipie, już bez komentarza. Oglądajcie. Wracając do restauracji à la carte, tak jak wspominałem, mamy ich trzy. Orientalną, włoską i z owocami morza. Orientalna znajduje się przy basenie głównym i jest to to samo miejsce, w którym wydawane są przekąski. Na wieczór po prostu jest specjalnie przygotowywana. Włoska znajduje się bezpośrednio w lobby, natomiast restauracja seafood z owocami morza znajduje się na plaży przy barze. Pokażę Wam je dokładnie w ten sam sposób, jak pokazałem restaurację główną, z tym, że na koniec każdej dodam zdjęcia z menu.
To koniec naszego wirtualnego spaceru. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, a jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to napiszcie w komentarzach. Dla wytrwałych, którzy dotarli do tego miejsca, na koniec wrzucam timelapsa ze wschodu słońca. A ja żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym hotelu albo na górskich szlakach. Trzymajcie się, cześć!